Siemanko widzowie, dzisiaj zagrałem sam na 5 widzów. Miałem wallhacka i 500 HP. Pierwszy w tabeli zgarnia tego skina, którego widzicie właśnie na ekranie. Ej ty, chcesz wziąć udział w następnym odcinku? Zapraszam na mojego Discorda w opisie, gdzie znajdziecie kanał nagrywki. Wchodzisz, dajesz reakcję i czekasz, aż będzie twoja kolej. Pozdro!
Nikt nie idzie pod B, więc w sumie gołcik. Zobaczymy. Kurde, chyba nie będę podkładał bomby na początek. Może spróbuję wyjąć jakiegoś killa. Ta. Co oni tutaj kombinują coś? I dobrze, bo to no 500 HP to jednak trochę, nie? Jeden skraca mida mi shorta. Tych to mapsy, dobra. Dobra, muszę dojebać tego. Dobra, tutaj mi nikt nie ten. Dobra, wchodzimy B teraz chyba. Plantujemy B i zobaczymy. Trzeba będzie wyklikać ich. I co tu zrobić? Próbuję jakoś tak. O! No i ciul. Pierwsza runda dla nich, no. Dwóch mamy na A. Chociaż tyle dobrze. Schody pikuje. Niech się zatrzyma, błagam. Oj, oj, oj. Oj, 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 jaka kierownica. Kładziemy one v one. No nie mogę tego przegrać. Dobra, jest pierwsza runda dla mnie. Spróbujmy go wyjąć. <laughs> Jeden shiftuje. Ja sobie wyjmę tutaj z A. Dobra, mamy planta, tak. To nam został. Nobi.
Mamy to, druga runda na naszym koncie. Jadą rampę, nejdy pewnie mi tutaj wybombią, ta. To będzie ich wyklikać po kolei. O kurde. O Jezu. Jaka kierownica. Muszę zachować spokój, muszę zachować spokój w tych rundach, bo za bardzo. Ja pierdolę, no. Nie mogę misować. Kurde, najgorsze to, że się stakują i tak naprawdę muszę, to jest ciężko wyjąć mi każdego po kolei generalnie. Oj, oj, oj. Dobra, jeden mniej. O kurde. Oj, oj, oj. No i runda ugrana. Idą pod B już. Wyjmiemy tego. Został nam jeden gracz, zobaczymy. Próbujemy na jakieś one-tapy to zrobić. Chociaż to może być ciężkie. Oj, oj, oj. No nie no, to taka runda jest nie do ugrania. Ostatni przeciwnik. Leży, dobra. Oj.
Dobra, pierwsza połowa dla nas. <clears throat> Ciekawe, jak tam chłopaki sobie radzą. Dobra, udaje się jako tako. Oj, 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 oj. No B jest ewidentnie B wyjazd. Ładujemy sobie na spokojnie. Ten ma 0. Dobra, mamy to. No i mamy to. Kolejny punkt. Jednego by się przydało wyjąć. Chociażby. Nie mam defa. No nie. Dobra. No nie udało się, nie udało się <laughs> Ninja Defuse'a zrobić. Fleszyk. Jeszcze dajemy biało. To? Oj, oj, oj. Udało się. Udało się.
No i nie, no i mamy remis. No nie. Ajajaj. Wiadomo, dobra. Cyk. Cyk. Dobra. <laughs> Już mam taktykę na A. Trzeba zraszować i dać smołeczka. Już na to A nie wejdą. Trzeba ich zraszować. No nie. Spalił mnie, <laughs> sam się w swoim palaku spaliłem. <laughs> Przykampimy się trochę tutaj. O Jezu! Już myślałem, że no już myślałem, że jest po grze, nie? To już jest po rundzie, tak myślałem, tak szczerze. Dobra, kto został? Edek. O Jezu! Dobra, mamy to. No, dajmy planta na shorta. Czekaj, czy ktoś się <laughs> nikt się nie cofnął, paka na B już. Zobaczymy. Nie. No nie, no nie, no nie udało się. O Jezu. No i niestety. Przegraliśmy ten meczyk, no i co?
No i co widzowie, niestety nie udało nam się wygrać dzisiaj tego meczu. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, to zostawcie suba, lajka i komentarz. No i co, do następnego, trzymajcie się i yo!